Dziurkowski Paweł, peleciarki kropka p l. Telefon siedem trzy pięć dwa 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 dziewięć dziewięć dziewięć. Chciałbym zaprezentować rodzinę rozdrabniaczy dwuwałowych. Pierwszy rozdrabniacz, najmniejszy, o mocy dwa razy cztery kilowatogodziny. Łączna moc osiem kilowatów mocy. Środkowy model dwa razy siedem i pół kilowata. Łączna moc piętnaście kilowatów. Największy z rodziny rozdrabniaczy to jest model dwa razy piętnaście kilowatów. Łączna moc trzydzieści kilowatów. Materiałami zdolnymi do rozdrabniania przez rozdrabniacze dwuwałowe są między innymi karton bądź inna makulatura, celuloza, plastik, P C V, P V C, płyty poliwęglanowe bądź inny materiał tego typu, butelki, P E T bądź w innej formie zbiorniki, kanistry i tak dalej. Jedną z ciekawostek jest umożliwienie rozdrabniania również materiałów drzewnych. Na tym przykładzie mamy płyty typu sklejka. Również rozdrabniacze mogą służyć do rozdrabniania płyt typu sklejka, żeby wykonać z nich półprodukt, na przykład do produkcji peletu czy innej biomasy. Kolejnym materiałem są płyty meblowe, pozostałości po płytach meblowych. Również mogą być rozdrabniane za pośrednictwem rozdrabniaczy dwuwałowych. Paździerze, deski. Deski bądź pozostałości po oknach, po rozbiórkach, większe kawałki drzew, większe kawałki desek. Zwieńczeniem tego wszystkiego jest umożliwienie rozdrabniania materiałów nietypowych, takich jak na przykład panele fotowoltaiczne. Zaprezentujemy próby na środkowym urządzeniu z rodziny rozdrabniaczy dwuwałowych na modelu dwa razy siedem i pół kilowata, łączna moc piętnaście kilowatów.
Zapraszamy na stronę internetową w w w kropka peleciarki kropka p l oraz do kontaktu telefonicznego siedem trzy pięć dwa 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 dziewięć dziewięć dziewięć. Zapraszam serdecznie. Dziurkowski Paweł, peleciarki kropka p l.